jeden złoty i czy będzie dwa złote, by było bardzo dobrze, ale zobaczymy. Cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam Was w nowej serii na moim kanale, w której będziemy zdrapywać zdrapki lotto. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem pięć y, różnych zdrapek po złotówce, więc jak możecie wiedzieć, wydałem pięć złotych. No i zobaczymy, czy coś nam się zwróci, może coś wygramy więcej, może będziemy na plus. Zobaczymy, więc przechodzimy do zdrapywania. A więc tak, witam Was już tutaj na stole i mamy pięć zdrapeczek. Jest to vabank, lotek, stokrotka, wszystkiego najlepszego i złota karta oczywiście. No i dzisiaj będziemy drapali tą oto piąteczką. Jest ona z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, ale kogo to interesuje w sumie. Dobra, więc przechodzimy do zdrapywania. Na początek może zdrapiemy sobie lotka, więc przeczytajmy zasady. Znajdź słonika pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrana. Więc chyba proste. Ok, więc rozpoczynamy chyba zdrapywanie. Zdrapujemy sobie tutaj jedno pole i szukamy słonika. Mamy motyla, mamy królika i mamy kurę. Tak, to kurczak, tak? I mamy rybę. Ok, a więc tutaj nic nie wygraliśmy, a mieliśmy szansę wygrać dziesięć złotych. Także lotek jest niewygrany. O, ile tego jest? Dobra, więc odkładamy tutaj, że niewygrane. Dobra, teraz zdrapiemy sobie zdrapkę wszystkiego najlepszego. Przeczytamy sobie zasady. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź torcik i wygraj piętnaście złotych. Więc chyba fajnie. Ok, więc zdrapujemy sobie pierwszy tutaj prezencik. Jest trzydzieści złotych. No, fajnie by było wygrać trzydzieści złotych. Tutaj może zdrapiemy sobie ten. piętnaście tysięcy, no piętnaście tysięcy też bardzo fajnie, ale chyba nam się nie uda piętnastu tysięcy. Tutaj jest dwa złote, no jakby chociaż dwa złote było, to by było dobrze. Tutaj też jest dwa złote, a więc już coraz bliżej, coraz bliżej wygranej. Zdrapiemy sobie tutaj jeden złoty i czy będzie dwa złote, by było bardzo dobrze, ale zobaczymy.
Jest dwa złote, a więc zdrapki dwie już nam się zwróciły. Mamy dwa złote. Tutaj możecie zauważyć, że mamy dwa złote, no i wygraliśmy. Dobrze. Teraz zdrapiemy może sobie stokrotkę. Tutaj zdrap pole gry, znajdź trzy takie same symbole w jednej linii i wygraj kwotę zgodnie z legendą na odwrocie. Więc tutaj jest legenda, tutaj są jakieś wygrane, no i możemy zdrapywać. Zdrapiemy sobie najpierw tutaj jednego kwiatka i mamy słońce. Dobra, zdrapiemy sobie tutaj. Tutaj jest łódź. Ok. Tutaj jest kolejna łódź. A więc w tej linii już nic na pewno nie wygramy. Teraz idziemy na dół. Tutaj jest napój. Ok. I tutaj jest słońce, więc w tej linii też już nic nie wygramy. Dobra, teraz zrobimy sobie środek. Mamy ananasa. No, tutaj też nic. Mamy kolejnego ananasa. No, tu się nic nam nie układa, więc jedynie tutaj jakby było słońce. O, jest jedno słoneczko. No i czy tutaj będzie słońce? No, by było bardzo fajnie, no ale nie. Mamy kraba. Niestety, niestety nic w tej zdrapce stokrotka nie wygraliśmy. Tutaj już się nic nie zdrapuje. A jakbyśmy mieli słońce, to byśmy wygrali pięćdziesiąt złotych. No ale nic, odkładamy na pole niewygranych. Dobra, i teraz sobie zdrapiemy może złotą kartę. W złotej karcie chodzi o to samo prawie co we wszystkiego najlepszego. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. No więc zdrapiemy sobie. Tutaj jest jeden złotych. Dobra, dalej jest dwa złote. Później jest znowu jeden złotych. No i mamy szansę na jeden złotych. Fajnie by było. Dobra, zdrapujemy trzydzieści pięć złotych. No i czy będzie jeden złoty? Jest dwa złote. I ostatnia liczba, jakby było dwa złote, to by było pięknie, bo byśmy mieli już kolejną dwójkę. Albo chociaż ta jedynka, nie? No to zdrapujemy i mamy dziewięć tysięcy złotych. A więc tutaj też nic nie wygraliśmy. No szkoda, ale tego wszystkiego jest. Nabrudziłem tutaj trochę, ale to nic. Ok, mamy tutaj zdrapkę vabank. I w niej chodzi o to, zdrap twoją liczbą. Znajdź ją w grach od jeden do trzech i wygraj kwotę z pola wygrana przypisaną do danej gry. Wygrane sumują się. Ok, więc zdrapiemy na początek chyba sobie twoją liczbę. Moją liczba jest liczba jeden. Tak, mamy jedyneczkę. I zdrapujemy sobie po kolei. Gra pierwsza.
Mamy dwójkę, no blisko było, abyśmy mogli wygrać dziesięć złotych. Dobra, gra druga. Lecimy tutaj, jest sześć i pięć. trzydzieści złotych. No niestety nie wygramy. I gra trzecia, tutaj mamy dziewiątkę, mamy siódemkę, no i uwaga, ostatnia szansa. Mamy ósemkę, siedemdziesiąt złotych. Też nam się nie udało. Zdrapiemy sobie jeszcze wszystko. No, nie udało nam się. Więc vabank też nie było szczęśliwe. Więc wydaliśmy pięć złotych, a wygraliśmy tylko dwa. Więc dzisiaj wszystkiego najlepszego. Nie mam urodzin, a jednak wszystkiego najlepszego. No, ale wygraliśmy za to dwa złote. Jest ok, za to też mogę jakieś sobie zdrapki dwie kupić. Okej, a więc udało nam się wygrać jedynie dwa złote ze zdrapki. Wszystkiego najlepszego. Pozostałe cztery zdrapki były przegrane. No, ale nic się nie stało. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków ze zdrapek z tej jakże ciekawej serii zdrapek, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie tutaj, dajmy na to piętnaście łapek w górę, to od razu nagrywam dla Was kolejny odcinek ze zdrapek, więc komentujcie, subskrybujcie, ocencie film. Dzięki za obejrzenie, no i cześć!
Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Say, sugar, sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Ooh, sweet talking lady, love how you entice.